Hej, to ja Karolina. Prowadzę dla Was kurs przygotowujący do egzaminu gimnazjalnego z matematyki i dzisiaj opowiem Wam o wyrażeniach algebraicznych. Wyrażenia algebraiczne to takie wyrażenia, które zawierają po prostu liczby i litery, które są połączone ze sobą znakami działań oraz nawiasami, czyli mnożeniem, dzieleniem, dodawaniem, odejmowaniem, no i nawiasami, to każdy chyba wie, o co chodzi. Litery możemy też mówić o nich jako po prostu zmienne, za które możemy podstawić jakieś inne wartości, wartości liczbowe. Wyrażenia algebraiczne to na przykład jakieś wzory, wzory potrzebne do twierdzeń, czy same twierdzenia. Takim popularnym wyrażeniem algebraicznym jest jednomian, czyli to jest iloczyn liczb i liter lub pojedyncza litera bądź liczba. Przykłady jednomianów: samo a, iloczyn liczb, iloczyn liter i iloczyn liczby i litery. Natomiast dwumian to suma dwóch jednomianów. Mamy w wyrażeniach algebraicznych też coś takiego jak wyrazy podobne i redukcja wyrazów podobnych. Redukcja wyrazów podobnych to po prostu dodawanie ich do siebie, odejmowanie, mnożenie. Ale czym są wyrazy podobne? Wyrazy podobne to na przykład x do czwartej i minus 6x do czwartej. Czyli widzimy, że mamy jakąś zmienną, czyli tą literę podniesioną do jakiejś potęgi i jej wyrazem podobnym będzie także będzie ta sama zmienna podniesiona do tej samej potęgi i ona może być pomnożona jeszcze przez jakąś liczbę, ale nie przez literę. Wyrazem podobnym są też takie jednomiany jak a razy b i b razy a. Dlaczego są podobne? Ponieważ wiemy, że mnożenie jest przemienne, czyli a razy b utożsamiamy z b razy a, czyli to to samo. Tak samo wyrazami podobnymi jest 4y i y. Mamy samego y, który jest pomnożony przez czwórkę i tu jest też y, 2y to wyrazy podobne. Pomnożenie jednego z nich przez jakąś liczbę nie zmienia nam tego, że to są wyrazy podobne. A znowu, jakie wyrazy podobnymi nie są? X i y, czyli dwie zupełnie inne zmienne. Albo y i y kwadrat, czyli widzimy, że ten drugi y jest podniesiony do jakiejś potęgi, zupełnie innej niż ten. Ten możemy utożsamiać jako, to jest po prostu y podniesiony do potęgi pierwszej. Czyli mamy dwa y, które są podniesione do innych potęg, no a to nie są te same zmienne.
I mamy jeszcze AB i samo A, czyli zmienną A mnożymy przez zmienną B i to nie jest to samo, co zmienna A. Gdybyśmy natomiast pomnożyli tą naszą zmienną A nie przez B, tylko przez na przykład piątkę, czyli mielibyśmy 5A i A, to to już byłyby wyrazy podobne, bo wiemy, że mnożenie jednego z wyrazów przez jakąś liczbę nie zmienia nam tego, że to są wyrazy podobne. No i tak, o co chodzi z tą redukcją wyrazów podobnych? Mamy taki przykład. 2a plus 3 minus 6a minus b. Co w naszym przykładzie jest wyrazem podobnym? Mamy tu a i mamy tu a. Jedna a pomnożone jest przez dwójkę, drugie a przez minus szóstkę. Jak mówiłam wcześniej, mnożenie tych liczb, tych zmiennych przez jakąś liczbę nie zmienia nam tego, że to są wyrazy podobne, czyli 2a i minus 6a to wyrazy podobne, które możemy do siebie dodać. Czyli 2a minus 6a to minus 4a. To nasze a możemy nawet utożsamiać z jakimś, nie wiem, czy jabłkiem, czyli tak jakbyśmy mieli dwa jabłka i odjęli od tego 6 jabłek, albo z jakimś workiem zawierającym różne dziwne rzeczy, czyli takie dwa worki odjąć 6 worków. No tak, no czyli po prostu to do siebie dodajemy, to są te same rzeczy, my mówimy, że mamy minus 4 czegoś tam, czyli minus 4a. Przypisujemy wyraz wolny. Sama trójka nazywa się wyrazem wolnym, dlatego, bo nie jest pomnożona przez żadną zmienną. No i jeszcze zostaje nam minus b, które przepisujemy, ponieważ nie znaleźliśmy żadnego wyrazu podobnego do tego naszego b. Co możemy zrobić na samych literach? Jak to będzie wyglądało? Możemy na przykład dodać wszystkie liczby, wszystkie litery z wyrazu matematyka. Co wtedy otrzymamy? Otrzymamy jakieś wyrażenie algebraiczne, które sumuje nam, ile jest jakich liter w tym wyrazie. Czyli najpierw dodajemy sobie wszystkie m. Mamy tu jedno m, mamy drugie m, więcej żadnego. Super, zapisujemy, że mamy 2m. Dodajemy do tego jakieś inne litery, które też są takie same, czyli bierzemy jedno a, szukamy dalej. Mamy drugie, mamy też trzecie. Więc dodajemy 3a. Kolejna litera T.
Mamy jedno T, mamy drugie T, więcej żadnego T nie znaleźliśmy. W takim razie przepisujemy 2T. Do E nie ma już żadnego innego wyrazu podobnego. Dodajemy E. Z Y jest taka sama sytuacja jak z E i z K identycznie. Czyli otrzymujemy 2m plus 3a plus 2t plus E plus Y plus K. A gdybyśmy mnożyli te wszystkie litery, czyli tak, mamy M. M razy M, ok, M kwadrat, bo pomnożyliśmy jedno M przez drugie, czyli dwa razy wymnożyliśmy M. A razy A razy A, mamy 3A, mamy mnożenie, więc mamy A do sześcianu. T, znowu mamy 2T, które przez siebie mnożymy, T do kwadratu, razy E, które nie ma wyrazu podobnego, Y, które nie ma wyrazu podobnego i K, które też nie ma wyrazu podobnego. Ze słowem koktajl robimy to samo. To znaczy, dodajemy K, czyli wyrazy podobne, szukamy wyrazu podobnego dla O, nie znajdujemy, dla T, dla A, dla J i dla L też nie znaleźliśmy wyrazu podobnego, czyli przypisujemy 2K plus O plus T plus A plus J i plus L. Możemy też wymnożyć te wszystkie wyrazy, te wszystkie litery, czyli K razy K to K kwadrat, to jest redukcja wyrazów podobnych, K są wyrazami podobnymi. Widać, mamy krótszy zapis i możemy przy wyrażeniach algebraicznych zapisywać mnożenie bez użycia tej kropeczki, czyli po prostu te litery są obok siebie, tak jakbyśmy pisali zwykły wyraz. Możemy nie używać tych kropek w takich wyrażeniach, gdzie mnożymy dwie litery przez siebie, albo kiedy mnożymy literę przez liczbę, czyli na przykład 6 razy a, co będzie równe 6a. Mamy też troszkę trudniejsze zadania z wyrażeniami algebraicznymi, gdzie musimy coś odejmować, gdzie mamy więcej tych wyrażeń, albo gdzie mamy wyrażenia w nawiasach. Czyli tak jak tutaj, mamy przykład 3 minus 2x plus 4 plus 5x. Szukamy najpierw wyrazów podobnych. Wyrazami podobnymi u nas jest 2x i 5x oraz inne wyrazy podobne 3 i 4, bo dwa wyrazy wolne także są wyrazami podobnymi. Czyli dodajemy do siebie wyrazy podobne, czyli 3 dodać 4, 7 i mamy jeszcze 5x minus 2x to plus 3x.
W kolejnym przykładzie mamy 4b minus 7a dodać 2a. Także najpierw szukamy wyrazów podobnych. Do 4b nie znajdziemy żadnego wyrazu podobnego, ale do 7a czy minus 7a znajdziemy, jest to 2a. Czyli dodajemy do siebie minus 7a i 2a, otrzymujemy, przypisujemy najpierw 4b i mamy minus 5a z naszego działania, minus 7a dodać 2a to minus 5a, więc otrzymujemy 4b minus 5a. Mamy jeszcze jeden przykład, tym razem mamy wyrazy podobne. Mamy 2a i minus a oraz 6b i 10b. Dodajemy do siebie wyrazy podobne. Otrzymujemy a plus 16b, czyli analogicznie do tego, co robiliśmy w tych wszystkich powyższych przykładach. Co natomiast robimy, kiedy mamy nawiasy, mnożenie, potęgowanie? Po prostu korzystamy ze wszystkich działań, które już znamy. Z własności potęg i z działań w nawiasach. Tutaj mamy akurat w nawiasach same mnożenie, więc nie musimy już nic wykonywać. Nie znajdziemy w żadnym nawiasie wyrazów podobnych, więc spoko możemy przypisać, możemy po prostu najpierw wykonać potęgowanie, to jejku, po prostu potęgujemy, podnosimy do potęgi szóstej każdy z tych wyrazów w naszym nawiasie. Czyli najpierw 2 do potęgi szóstej to 64, przepisujemy. A do kwadratu do potęgi szóstej. Wiemy, że jeżeli mamy jakąś liczbę, którą podnosimy do jakiejś potęgi i tą liczbę podniesioną do potęgi znowu podnosimy do potęgi, to musimy wymnożyć te dwie liczby przez siebie, te dwa wykładniki. Czyli a do potęgi 2 razy 6, czyli a do potęgi 12. Tak samo robimy z b, czyli b do potęgi 3 razy 6, czyli b do potęgi 18 i c do potęgi 6. C, skoro nie ma napisanej potęgi, to w domyśle jest to potęga 1. 1 razy 6, 6. Tak samo robimy z kolejnym nawiasem. Też widzimy, nie znajdziemy tu wyrazów podobnych, więc potęgujemy. A do potęgi czwartej, a do czwartej. B do potęgi 2 razy 4, 8. Z C robimy tak samo jak z B, czyli C do potęgi 2 razy 4, czyli C do ósmej i D do potęgi czwartej piszemy. Co możemy jeszcze zrobić? Teraz w naszym wyrażeniu możemy znaleźć jakieś wyrazy podobne. Są to a do 12, do 12 i a do czwartej, b do 18, b do ósmej, c do szóstej i c do ósmej, a d nie znajdzie sobie już żadnego wyrazu podobnego. Czyli Przypisujemy 64, które się nie zmieni, nie ma żadnego wyrazu podobnego do niego. A do 12 i a do czwartej to są wyrazy podobne. Skoro mnożymy dwie liczby, dwie potęgi, które mają tą samą podstawę, to wystarczy, że po prostu dodamy do siebie te wykładniki. Czyli a do 12 dodać 4 to a do 16. Tak samo z b. B do 18 dodać 8 to b do 26. C do 6 dodać 8 to c do 14, zostaje nam d do czwartej, które przypisujemy. Więc nasz wynik, po prostu otrzymaliśmy z tych dwóch nawiasów o wiele prostszą postać naszego wyrażenia. Jest to 64a do 16, b do 26, c do 14, d do czwartej. Dziękuję bardzo za uwagę.